Taka dyskoteka mnie wykończyła, że długo wracaliśmy do domu.
Jej ta dyskoteka mnie wykończyła.
Ale fajnie tańczyliśmy, co nie?
Dobra, już to było fajne.
Okej, szalona ta dyskota była u kolegi, że nie wiem. Dyskoteka. Ej, śpijmy już. Dobrze.
Gumball, przestań, już byliśmy na dyskotece.
Dobrze, już śpimy. Kurde, łóżko zrobiło mi się niewygodne po długiej podróży. Wiem, polatam w powietrzu, to może zasnę.
Mogę być z tobą, Gumball.
Co ty, Anais, zostajesz z Darwinem, jesteś za młoda na nocny lot.
Co ty, Gumball, przecież nie zostanę z Darwinem, sama chcę z tobą polatać w powietrzu.
Okej siostra, ale oddalaj się ode mnie, bo spadnę. Eee, znaczy okej siostra, ale nie oddalaj się ode mnie, bo spadniesz z powietrza i złamiesz kości.
Co, Gumball, powiedziałeś?
Nic takiego, lecimy. Siąd i co, Anais, czujesz się lepiej?
Tak, bo wtedy czuję się wolna.
Siąd okej Anais, poleżymy w locie, ale nie w Elmore, bo to miasto. Siąd teraz możemy już poleżeć w locie.
Tak, Gumball, ale wrócimy z powrotem do domu.
Siąd tak Anais, latanie to szybki powrót.
Hej bracie.
Siąd co siostra?
Dlaczego każdy by chciał latać?
Siąd bo żeby widzieć każde miejsce z góry i polatać po niebie po chmurach. Siąd hej Anais, wiesz, że w Korei Północnej samoloty nie mogą latać.
Gumball, polecimy do Korei Północnej zobaczyć, dlaczego samoloty nie mogą tam latać.
Siąd o nie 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 o o nie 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 Anais, oszalałaś.
O, o, a to dlaczego my nie wyglądamy jak samoloty?
Siąd Anais, coś ci powiem, ale Anais, możemy dostać strzał ostrzegawczy.
Okej, Gumball, nie lecimy do Korei Północnej, oby Darwin tego nie zrobił.
Dobrze Anais, dość gadania, śpijmy w locie.
Dobranoc, Gumball.
Siąd dobranoc Anais.